Cześć, witajcie. Tutaj Martyna z Yerbini. Na początku powiem kilka takich informacyjek wstępnych na temat właśnie sklepu. Otóż pracuję teraz nad sklepem internetowym, który będzie na stronie bloga, czyli jakby łączę teraz te dwie platformy, żeby móc jakby bezpośrednio zarządzać tym wszystkim. Czyli jakby strona, na której publikuję teksty na temat yerby, roślin i tak dalej, będzie też teraz funkcjonowała. Teraz w tej chwili jako taki katalog produktów stopniowo go uzupełniam, więc jakby podczas tej przerwy, kiedy my stacjonarnie już nie jesteśmy w Toruniu, tak jak to było dotychczas, ale jesteśmy w Toruniu, więc jeśli potrzebujecie czegoś, to śmiało. Ale jakby jest taki czas teraz przejścia, podczas którego po prostu uzupełniam produkty i wybieram te, które są takie. Czyli chcę dawać Wam naprawdę najlepsze yerby według mnie, razem z wiedzą i ze wszystkim jeszcze innym, co się nawinie w związku z ziołolecznictwem, ale o tym stopniowo będę informować. Także możecie się spodziewać też ziołowych różnych rewelacji. No i dobra. <clears throat> Chciałam dzisiaj opowiedzieć na temat yerba mate i muzyki. Ten temat tak mi się po prostu nawinął, bo ja bardzo dużo słucham muzyki, bardzo dużo jakby uczestniczę w różnych koncertach, wydarzeniach. Mamy zresztą takie małe trochę audiofilstwo na punkcie jakby dobrego odsłuchu muzyki, płyt muzycznych. Więc cały czas ten temat w moim życiu zawsze był obecny. I chcę powiedzieć właśnie, z czym się wiąże muzyka w stosunku do yerba mate, bo się wiąże bardzo mocno. Może to się wydawać, znaczy w sumie nie, wydaje mi się, że no to jest bardzo prawdopodobne, nie? Bo chyba wiadomo, że społeczeństwa tradycyjne, archaiczne ludy, czy też w ogóle rdzenne różnego typu wierzenia są oparte mocno na muzyce, na rytuałach, podczas których obecne są pieśni, kręgach i wszelkich takich medycynach, że generalnie jakby w tych kulturach dawnych muzyka to była normalka. Jeśli interesujecie się w ogóle historią muzyki czy kulturoznawstwem, no to na pewno to wiecie, że jakby normalne dla społeczności było to, że jest w niej obecna muzyka i w niektórych społecznościach nadal to jest obecne. A u nas się to trochę jakby rozwarstwiło, wszystkie te szkoły, akademie muzyczne trochę sprawiły, że ludzie zaczęli myśleć, że nie każdy jest uzdolniony muzycznie, o coś takiego, a kiedyś to nie miało znaczenia, to w ogóle nie o to chodziło. <clears throat> Oczywiście jakby jest coś, co można nazwać talentem i predyspozycją, Ale jest też nasza własna potrzeba wyrażania się w śpiewie, w dźwiękach, słuchania, obcowania z tym pięknym, wspaniałym światem, który jest przede wszystkim i po pierwsze obecny w naturze, z którą obcujemy na co dzień. Mam nadzieję, że obcujecie. <laughs> W każdym razie Indianie Guarani, od których pochodzi yerba, jak i w ogóle Indianie żyjący, rdzenni mieszkańcy Ameryki, oni generalnie, teraz mówię o Guaranich, mieli w swoim światopoglądzie bardzo zakorzenione takie postrzeganie lasu jako takiego plastycznego źródła wiedzy, też takiej dostojności, kontaktu w ogóle z czymś nadprzyrodzonym, a zarazem uziemiania tego. Jakby las był dla nich taką wyrocznią. I oni mieli swoich bogów, mają swoją mitologię, ale jakby właśnie ten las ze swoimi drzewami był takim mocnym właśnie przewodnikiem. Guarani odbierają naturę w sposób plastyczny, wizualnie, dźwiękowo, zapachowo, to wszystko się łączy, to wszystko jest w nich obecne i przy odbiorze jakby, przy w ogóle kontakcie z rzeczywistością to jest bardzo istotne. No i w przeciągu swojego no, po prostu istnienia, kiedy już jakby weszła trochę kolonizacja do Ameryki, bo oczywiście ta muzyka była obecna, bo guarani byli, są bardzo muzykalni. A kiedy kolonizacja się zaczęła, no to wiadomo, no to trzeba było walczyć o życie, ale gdy jezuici zaczęli zagarniać tych Indian do swoich redukcji jezuickich, na terenach, na których dzisiaj się produkuje yerbę. Ja o tym pisałam w historii yerba mate, możecie na stronie poczytać. I tam jezuici zachęcali, czy też kazali Indianom produkować instrumenty muzyczne. Oprócz tam jeszcze innych wielu, wielu prac, bo oni po prostu te życie tam się opierało na pracy w społeczności i właśnie tworzyli instrumenty muzyczne, które szły do Europy. Skrzypce, różne z drewna takie instrumenty robili. No i oczywiście sami uczyli się tych pieśni i śpiewali. I to były chrześcijańskie pieśni, ale wiemy już teraz, że Indianie nie jest tak, że oni po prostu przeszli na jakąś wiarę, tylko oni z reguły postrzegali świat wielowymiarowo. Czyli to było na równi z ich wierzeniami. Często to się mówi na to dwuwiara. Albo taka nieświadoma, albo właśnie świadoma z przekory. Nie ma to teraz znaczenia, bo mówię o muzyce, ale mogę kiedyś też powiedzieć więcej na ten temat tych historycznych rzeczy i mitologicznych. No i w każdym razie To zupełnie zostało. Zostało w tej społeczności, w paragwajskiej społeczności. Oni mają swoją taką tradycyjną muzykę, która się nazywa polka, albo harfy paragwajskie. Harfy paragwajska to jest taki typowy dźwięk po prostu tamtejszych ziem, który generalnie gdzieś tam właśnie swoje korzenie ma w tych muzykalnych esencjach bycia guaranim. <laughs> I rzeczywiście muzyka po prostu jest czymś podstawowym w takich utrzymywaniu po prostu więzi społecznej, tak samo jak yerba mate. To po prostu idzie w parze, jest nierozłączne i też jest związane z szamanizmem, który w tych kulturach po prostu istnieje jako pewien fach. <laughs> A same pieśni, czy tworzenie dźwięków, czy wydawanie dźwięków też zgodnych z dźwiękami natury jest po prostu częścią życia. To ja sobie teraz łyknę tą paragwajską yerbę. <laughs> I może o niej jeszcze powiem trochę, bo właśnie oprócz tego, że muzyka jest mocno związana z kręgiem, jakby wspólnotą, rytuałem też yerbowym, to sama tykwa jest związana z muzyką. Dlaczego? Dlatego, że z tykw produkuje się naprawdę różne instrumenty muzyczne. I o nich możecie też poczytać, a nawet ich posłuchać we wpisie na stronie yerbini.pl/blog. Tykwa z rodziny dyniowatych, taki jest bodajże tytuł. Jeden z pierwszych w ogóle artykułów, które napisałam. I właśnie na temat tych tykw, ich zastosowaniu też w muzyce do przechowywania na przykład jedzenia i tak dalej. Ja tu teraz piję z tykwy, która jest w stylu porongo, czyli jakby ona jest odwrócona z górnej części i ma podstawkę, to tak trochę po argentyńsku. I sobie zrobiłam curado niedawno tej tykwy i sobie teraz z niej piję, naprawdę fajnie. <laughs> Fajnie mi się z niej pije. Ale właśnie dobra, tykwa, więc chyba takim najważniejszym instrumentem, o jakim chcę powiedzieć, bo o reszcie możecie sobie przeczytać w tym poście, to są grzechotki z tykwy. To jest zupełna podstawa i tak naprawdę jeśli macie na przykład zużytą tykwę, której już nie pijecie i nie chcecie na przykład, żeby ona służyła jako wazon albo stała i się kurzyła, to zróbcie z niej grzechotkę i to będzie super wtedy jakby dacie dalsze życie temu owocowi. No i zobaczycie w ogóle, jak fajnie można obcować sobie z tymi wszystkimi naturalnymi akcesoriami do yerby i w ogóle z samą yerbą. Jak ona pięknie nas tutaj uczy wykorzystywania swoich zasobów, czerpania z nich, inspiracji też i różnych nauk. Także grzechotki z tykwy, tak zwane marakasy też, Instrumenty, które na przykład są wykorzystywane w capoeirze. Także to jest naprawdę, jest szeroki ten świat. Koteki, czy w ogóle do przechowywania żywności się tykwy wykorzystywało też. No ale okej. I jeśli chodzi jeszcze o muzykę i yerbę, to jak można tego doświadczyć? No najłatwiej spotkać się z przyjaciółmi, ze znajomymi, zabrać jakieś instrumenty albo sobie stworzyć na przykład, nie wiem, w słoiku z ryżem do grzechotania albo z tykwy, pić sobie yerbę, pomuzykować i zobaczyć, co wypływa i pozwolić temu dźwiękowi się ponieść. I jeszcze tutaj taka właśnie ciekawostka. Yerba mate według też różnych badań i faktów wpływa na gardło, na nasz przełyk. Jakby nie było, jest, to już mówiłam w tym wcześniejszym filmiku, on wyszedł w ogóle, trochę ciemny on był, jakoś cień się rzucał, trochę źle ustawiłam ekranik, <laughs> więc przepraszam za to. Ale w każdym razie układ pokarmowy tu się zaczyna, a skoro yerba jakby wpływa na niego, no to wpływa też tutaj na gardło. Jest przeciwbakteryjna, jest jakby też leczy zapalenia różnego typu, więc w pewien sposób można powiedzieć, że odblokowuje nam <laughs> gardło, szczególnie kiedy pijemy yerbę o dobrej temperaturze, nie za gorącą, to wtedy bardzo przyjemnie nam wręcz masuje, bo sobie ją pijemy przez słomeczkę i to jest też taki ruch, który jakby pozwala nam masować sobie tutaj <laughs> te miejsca. No i oczywiście to wpływa też na łatwość w komunikowaniu, w wyrażaniu się, nie mówiąc już o tym, że yerba ma te różne właściwości, które generalnie wpływają na otwartość, komunikatywność, przyjemność, dobre samopoczucie. I jakby to też sprzyja temu, że możemy po prostu łatwiej wyrażać się dźwiękowo w śpiewie czy w jakichkolwiek innych formach, w jakich chcecie się wyrażać. Yerba w tym pomaga ze względu na te swoje właściwości, więc tu mamy kolejny taki punkcik za tą muzycznością tego naparu i tej roślinki. Można by mówić o muzyczności świata natury bardzo długo. To jest tylko takie zaznaczenie tematu, zauważenie go, no i zachęcenie Was do eksploracji tego, tak, i słuchania nad zmysłami i <laughs> doświadczania yerba mate w swoim życiu. Także smacznego życzę wszystkim i do usłyszenia.